Kia właśnie zaprezentowała nowego pick-upa Tasman na rok 2025, który zyskał miano najmocniejszego. Nie dlatego, że ma najwyższą moc czy najbardziej luksusowe wyposażenie. Nie, ten model nie jest niczym takim. Oferuje dwa niesamowite silniki pasujące do segmentu średniej wielkości, atrakcyjny i funkcjonalny design oraz przystępną cenę. Kia podchodzi do sprawy konserwatywnie. Krótko mówiąc, tworzą idealną ciężarówkę dla mas, a ta strategia gwarantuje sukces. Pozwólcie, że wam to wyjaśnię. Kia Performance robi furorę w branży motoryzacyjnej i możecie być pewni, że nie żartują ze swoim najnowszym Tasmanem. Sercem tej bestii są potężne, turbodoładowane czterocylindrowe silniki o mocy 290 koni mechanicznych i momencie obrotowym 311 funtów na stopę, albo potężny silnik V6 o mocy 350 koni mechanicznych i momencie obrotowym 375 funtów na stopę. Otrzymujesz optymalną równowagę między osiągami i wydajnością, a zaawansowane skrzynie biegów, takie jak ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów, dostępna z podwójnym sprzęgłem, gwarantują precyzję i responsywność. Kia ma na oku takie giganty jak Ford Ranger i Toyota Tacoma i jest zdeterminowana, by stać się poważnym pretendentem do tytułu. Ci faceci celują w pierwsze miejsce i nie zamierzają się cofać. Jak inaczej wytłumaczyć to wszystko? A także zaawansowane sterowanie silnikiem, które precyzyjnie kontroluje spalanie, minimalizując straty, a także lekkie materiały, które redukują masę całkowitą. Do tego wszystkiego należy dodać aerodynamiczną konstrukcję, a otrzymamy znaczny wzrost zużycia paliwa. Szacunki wahają się od 35 mil na galon w mieście do imponujących 45 mil na galon na autostradzie, co jest naprawdę imponujące. I oto co wyróżnia Tasmana. To nie tylko miejska ciężarówka. W rzeczywistości ta maszyna będzie dostępna z różnymi układami napędowymi, oferując zarówno napęd na cztery koła, jak i na cztery koła. A dla prawdziwych entuzjastów off-roadu konfiguracja z napędem na cztery koła Tasmana będzie wyposażona w blokowane mechanizmy różnicowe i zwiększony prześwit, dzięki czemu ta ciężarówka stanie się prawdziwą maszyną do pokonywania szlaków. Funkcje takie jak ABS, elektroniczna kontrola stabilności i system kontroli zjazdu ze wzniesienia dają Ci pewność, że wykorzystasz swoje ciężarówki do granic możliwości, zarówno na drodze, jak i w terenie, bez uszczerbku dla Twojego komfortu. Układ hamulcowy został zaprojektowany tak, aby zapewnić wyjątkową siłę hamowania i kontrolę nawet w trudnych warunkach.
Nie daj się zwieść solidnym proporcjom ciężarówki Tasman. Ten samochód prowadzi się z pewnością siebie i zwinnością znacznie mniejszych pojazdów. Wyrafinowane zawieszenie i zaawansowane systemy wspomagające kierowcę, takie jak elektryczne wspomaganie kierownicy i adaptacyjne amortyzatory, zapewniają zaskakująco zwinne i dynamiczne prowadzenie. Akir nie zapomniał jednak o miłośnikach prędkości. Dostępne silniki turbo to absolutna konieczność. Te wysokoobrotowe, doładowane jednostki napędowe zapewniają zastrzyk adrenaliny i przyspieszenie, które pozostawi większość konkurentów daleko w tyle. Tryb sport dodatkowo wyostrza reakcję przepustnicy układ kierowniczy i zestrojenie skrzyni biegów, zapewniając jeszcze bardziej dynamiczne wrażenia z jazdy. To właśnie nazywam zapewnieniem różnorodności. Ale to nie wszystko. Akir przygotowuje również Tasmana na przyszłość, oferując wkrótce zarówno napęd hybrydowy, jak i całkowicie elektryczny. Wersja hybrydowa płynnie łączy napęd benzynowy i elektryczny, zapewniając doskonałą wydajność, podczas gdy model w pełni elektryczny oferuje imponujący zasięg 300 mil, 480 km i błyskawiczny, natychmiastowy moment obrotowy. Niezależnie od wybranej trasy otrzymujesz ekologiczny i zaawansowany technologicznie samochód ciężarowy. Ale układ napędowy to nie jedyny element, który zyskuje nowe funkcje. Wnętrze. Od niezrównanego komfortu po najnowsze technologie wnętrze Tasmana odzwierciedla nieustanne zaangażowanie Kii w poprawę wrażeń z jazdy. Chodzi o połączenie luksusu z innowacją, aby zapewnić niezrównane wrażenia. Miękkie fotele Tasmana otulają cię luksusem, dzięki czemu każda podróż to prawdziwa przyjemność. Wykonane z najwyższej jakości skóry fotele te nie tylko dobrze wyglądają, są trwałe i zapewniają komfort. Niezależnie od tego, czy to nieznośnie upalny letni dzień, czy chłodny zimowy poranek, podgrzewane i chłodzone fotele spełnią Twoje oczekiwania. Dodatkowo, dzięki regulowanym pedałom, kierowcy o każdym wzroście znajdą idealne dopasowanie. A dzięki wielostrefowej klimatyzacji każdy w samochodzie może ustawić własną temperaturę. To jak twoja osobista oaza na kółkach. Martwisz się o miejsce na zakupy albo sprzęt sportowy. Nie ma problemu. Tasman ci to zapewni. Składane na płasko tylne siedzenia ułatwiają przełączenie się z przewożenia pasażerów na przewożenie ładunku.
A gdy masz zajęte ręce z pomocą, przychodzi elektrycznie sterowana klapa bagażnika. Dzięki strategicznie rozmieszczonym portom USB i bezprzewodowym ładowarkom. Twoje urządzenia są zawsze w zasięgu ręki i gotowe do użycia. Wszystko ma swoje miejsce, zapewniając uporządkowane otoczenie i spokój ducha podczas podróży. I proszę, wiem, że niektórzy krytykowali wystrój wnętrza. Niektórzy twierdzą, że nie jest zbyt praktyczny, ale moim zdaniem wykonali dobrą robotę. Ale to może być bardzo subiektywne, bo to, co sprawdziło się u ciebie, może nie sprawdzić się u mnie. Dlatego po prostu podam ci listę funkcji, a ty ocenisz, czy są dobre, czy złe. I o to właśnie chodzi. Dzięki elastycznym opcjom siedzeń i możliwości dodania trzeciego rzędu siedzeń, można błyskawicznie przekształcić go z pięcioosobowego w siedmiomiejscowy, co czyni go niezwykle praktycznym dla rodzin i osób podróżujących w grupie. Dzielone składane tylne siedzenia oferują różnorodne konfiguracje, ułatwiając przenoszenie pasażerów i bagażu. Ta wszechstronność sprawia, że Tasman jest zawsze praktyczny i gotowy na każdą ewentualność. Dzięki najnowocześniejszemu systemowi informacyjno-rozrywkowemu Tasman z funkcjami wspomagającymi kierowcę możesz pozostać w kontakcie i mieć pełną kontrolę. Duży dotykowy interfejs o wysokiej rozdzielczości zapewnia bezproblemowy dostęp do nawigacji, rozrywki i ustawień pojazdu. Wydajny system audio zamienia Twoją kabinę w salę koncertową, zapewniając krystalicznie czysty dźwięk. Dzięki wyświetlaczowi przeziernemu wyświetlającemu kluczowe informacje na przedniej szybie, możesz skupić się na drodze, będąc jednocześnie na bieżąco. Niektórzy twierdzą jednak, że interfejs nie jest tak intuicyjny, jak się wydaje, co jest niefortunne, ponieważ Tasman opiera się na funkcjach technicznych. Myślę, że wszystkie funkcje okażą się przydatne, ale jaki w tym sens, skoro to oznacza, że będzie trudny w obsłudze? Na razie pozostaje nam trzymać kciuki i mieć nadzieję, że tak się nie stanie. I jest promyk nadziei, bo może to nie być prawdą, ponieważ każdy element wnętrza Tasmana został wykonany z najwyższą starannością i dbałością o szczegóły. Od starannie wykonanych szwów na siedzeniach po precyzję deski rozdzielczej widać dbałość o jakość. Wnętrze jest wyposażone w oświetlenie ambientowe, które rozświetla kabinę kojącym blaskiem, tworząc wyrafinowaną i przyjazną atmosferę. Wysokiej jakości skórzana tapicerka zapewnia najwyższy komfort, a drewniane akcenty dodają elegancji.
Podnieś poziom każdej jazdy dzięki luksusowym elementom wyposażenia Tasmana, które wykraczają poza samą funkcjonalność. Co więcej, ten samochód będzie wyposażony w szereg zaawansowanych systemów wspomagających kierowcę. Jak widać, te detale to coś więcej niż tylko walory estetyczne. Wzbogacają one ogólne wrażenia sensoryczne, sprawiając, że codzienne dojazdy do pracy stają się czymś, czym można się delektować. Wnętrze Kia Tasman z 2025 roku to harmonijne połączenie komfortu, technologii i wszechstronności, wyznaczające nowy standard w branży motoryzacyjnej. I choć ma swoje wady i zalety, możemy śmiało powiedzieć, że ten model spełnia oczekiwania pod każdym względem, oferując niezrównane wyrafinowanie i innowacyjność. Jest on stworzony dla tych, którzy oczekują więcej od swoich pojazdów. Ale co możemy powiedzieć o wyglądzie zewnętrznym? Porozmawiajmy o tym. Design zewnętrzny. Jako samozwańczy entuzjasta motoryzacji zawsze szukam najnowszych i najbardziej wyjątkowych rzeczy w świecie motoryzacji. I muszę przyznać, że Kia Tasman z 2025 roku całkowicie mnie zachwyciła swoim urzekającym designem zewnętrznym. Ten samochód to kwintesencja stylu i funkcjonalności, płynnie łącząca najnowocześniejszą technologię z ponadczasową elegancją. Zacznijmy od najnowocześniejszych systemów oświetlenia Tasman. Kia oferuje wybór między zaawansowanymi reflektorami LED a reflektorami wyładowczymi o wysokiej intensywności. I muszę przyznać, że to nie są zwykłe światła. Opcja LED zapewnia wyjątkowo ostry i skupiony strumień światła, zapewniając doskonałą widoczność, zużywając mniej energii i działając dłużej niż tradycyjne żarówki halogenowe. Z drugiej strony system HID emituje olśniewającą poświatę porównywalną ze światłem dziennym, która przecina ciemność jak gorący nóż masło. Te rozwiązania nie tylko zwiększają bezpieczeństwo, ale także nadają nadwoziu Tasmana niezaprzeczalnie wyrafinowany i charakterystyczny wygląd. Ale to nie tylko światła. Tasman ma aerodynamiczną konstrukcję z krzywiznami i konturami, które zmniejszają opór powietrza i zwiększają stabilność, zapewniając jednocześnie wydajne i ekscytujące wrażenia z jazdy. Smukła, opływowa sylwetka, uzupełniona strategicznie rozmieszczonymi spoilerami i wlotami powietrza, płynnie kieruje przepływ powietrza wokół pojazdu, minimalizując turbulencje i maksymalizując oszczędność paliwa. I zapewniam, że kiedy wsiądziesz za kierownicę tego dzielnego chłopca, jego responsywne prowadzenie sprawi, że zapragniesz krętych dróg i otwartych autostrad.
Stylistyka zewnętrzna Tasmana jest po prostu urzekająca. Od wyrazistej muskularnej osłony chłodnicy po płynne linie paneli nadwozia, każdy detal emanuje wyrafinowaniem i nowoczesnością. Język stylistyczny to idealne połączenie współczesnego stylu i ponadczasowej elegancji, czerpiące inspiracje z opływowych, aerodynamicznych sylwetek sportowych samochodów o wysokich osiągach. Wyprofilowana maska, subtelnie wygięta linia dachu i wydatne nadkola. Wszystko to tworzy wrażenie czystej, nieskażonej dynamiki, sugerując moc i osiągi kryjące się pod powierzchnią. Ale Tasman to nie tylko ładna fasada. Kia wyposażyła go również w szereg opcji personalizacji, które pomogą Ci wyrazić swój niepowtarzalny styl. Marzy Ci się kabriolet z otwieranym dachem, aby cieszyć się swobodą jazdy pod gołym niebem. Gotowe. Wolisz przyciemniane szyby, aby uzyskać elegancki, tajemniczy wygląd i ograniczyć odblaski proste. Potrzebujesz przewieźć dodatkowy ładunek na bagażniku dachowym. Żaden problem. Tasman pozwala spersonalizować samochód, dopasowując go do Twojej osobowości i potrzeb. Ostatecznie Kia Tasman z 2025 roku to prawdziwe arcydzieło na kołach. Jeśli więc szukasz pojazdu, który łączy styl, osiągi i wszechstronność, Tasman zdecydowanie powinien znaleźć się na szczycie Twojej listy. Ale wiesz, jak to jest, jeśli chcą być najlepsi, nie chodzi tylko o design, prawda? Jest jedna ważna rzecz, która ma kluczowe znaczenie: platforma. Od momentu, gdy spojrzysz na tego drania, od razu poczujesz, że jest stworzony do radzenia sobie z każdym terenem, jaki mu postawisz. A jest to możliwe dzięki jednej ważnej rzeczy. Ramie wykonanej z wysoko wytrzymałej stali, która jest nie tylko wytrzymała jak cholera, ale także pomaga zachować lekkość i zwinność na drodze. A te panele nadwozia? Tak to specjalna mieszanka aluminium i materiałów kompozytowych. Idealne połączenie wytrzymałości i oszczędności masy. A teraz porozmawiajmy o układzie zawieszenia. Ta adaptacyjna konfiguracja to spełnienie marzeń, moi drodzy. Niezależnie od tego, czy pędzisz autostradą, czy pokonujesz trudny teren, zawieszenie Tasman dostosowuje się na bieżąco, zapewniając niezwykle płynną i pewną jazdę. To jak posiadanie osobistego szofera dla Twojego pojazdu. Ale to nie wszystko. Dzięki podwyższonemu prześwitowi z łatwością pokonasz przeszkody, a osłony podwozia, blokowany dyferencjał i hak holowniczy zapewnią Ci bezpieczeństwo i gotowość do przygód. Ten motocykl to prawdziwe podwójne zagrożenie, równie wygodny na asfalcie, co na szlakach. Ale Tasman to nie tylko siła, ma też mózg.
Inżynierowie Kia dokładają wszelkich starań, aby ten pojazd był łatwy w utrzymaniu, zapewniając łatwy dostęp do kluczowych podzespołów i zaawansowaną diagnostykę, która pozwoli Ci być na bieżąco. A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Kia naprawdę się postarała. Tasman jest wyposażony w szereg przyjaznych dzieciom funkcji, takich jak zamki i mocowania ISOFIX, a także w zestaw zaawansowanych technologii wspomagających kierowcę, które zapewnią Tobie i Twojej rodzinie dodatkowy spokój ducha na drodze. Niezależnie od tego, czy szukasz wytrzymałego samochodu do przygód, czy niezawodnego samochodu rodzinnego, Kia Tasman z 2025 roku spełni Twoje oczekiwania. Ta platforma została zbudowana z myślą o trwałości, wydajności i ochronie Ciebie i Twoich bliskich, niezależnie od tego, dokąd prowadzi droga. I tu pojawia się ciekawostka. Większość firm wyposaża swoje pojazdy w tak zwane funkcjonalne i praktyczne funkcje, które tak naprawdę niczemu nie służą i zawyża cenę swoich ciężarówek właśnie z tego powodu. I szczerze mówiąc, myślę, że mamy już dość tej strategii. Masz już tego dość. Co to ma wspólnego z Tasmanem? Wygląda na to, że Kia to zauważyła i robi coś wręcz przeciwnego. Pozwól, że wyjaśnię. Cena. Kia Tasman z 2025 roku nie pojawi się od tak. To imponujące, przyciągające wzrok wejście na rynek, którego cena jest równie atrakcyjna, co jego wyrazista sylwetka. Już od bardzo konkurencyjnej ceny 25 0 dolarów Tasman oferuje różnorodną gamę wersji wyposażenia dostosowaną do gustu i budżetu każdego kierowcy. Od ekologicznego modelu Greenline, który ma się pojawić wkrótce z niezwykle cichym elektrycznym układem napędowym i imponującą oszczędnością paliwa, po ekscytującą wersję GT, która emanuje surową mocą i sportowym charakterem. Każda wersja wyposażenia to wyjątkowe połączenie stylu i treści. Ale tym, co naprawdę wyróżnia Tasmana, jest jego wyjątkowa wartość. W świecie, w którym za wysokiej jakości wyposażenie często trzeba słono zapłacić, Kia zdołała wyposażyć to cudo w szereg zaawansowanych technologii i wysokiej klasy udogodnień, nie rujnując budżetu. Ta strategiczna strategia cenowa nie tylko sprawia, że Tasman jest dostępny dla szerszego grona odbiorców, ale także stawia Kię na pierwszym miejscu w kategorii niedrogich pick-upów. Nie zapominajmy też o wartości odsprzedaży, świętym gralu dla świadomych nabywców samochodów.
Kia nie idzie na kompromisy w kwestii niezawodności, a w ciągu ostatniej dekady poczyniła znaczące postępy w tej dziedzinie, zmieniając swoją reputację i stając się silnym konkurentem dla uznanych marek takich jak Toyota i Honda. Ale nie wierzcie mi na słowo. Wystarczy sprawdzić imponujące wyniki w początkowych badaniach jakości i niezawodności JD Power, gdzie Kia konsekwentnie osiąga dobre wyniki. Średni roczny koszt naprawy modeli Kia wynosi około 474 dolarów, co jest znacznie mniej niż średnia branżowa, wynosząca 652 dolary. To oznacza, że Kia jest nie tylko niezawodna, ale także tańsza w utrzymaniu. Kia potwierdza swoją niezawodność jedną z najlepszych gwarancji na nowe samochody w branży, oferując 5-letnią gwarancję na cały samochód oraz 10-letnią gwarancję na układ napędowy. To kompleksowe omówienie odzwierciedla pewność Kii co do trwałości i długowieczności jej pojazdów. Pozostaje więc tylko jedno pytanie: jak wypadnie na tle konkurencji? Konkurencja. Dzięki przyciągającemu wzrok designowi, najnowocześniejszej technologii i bezkompromisowym osiągom, Tasman jest gotowy, by przyćmić rywali i wywalczyć sobie znaczącą pozycję na rynku. Wiem, co sobie myślisz. Żaden samochód nie jest idealny, prawda? Cóż, Tasman, choć wyjątkowo bliski ideału, ma jeszcze kilka udoskonaleń. Jednym z obszarów, który mógłby zostać nieco ulepszony, jest pojemność bagażnika Tasmana. Samochód oferuje mnóstwo miejsca dla pasażerów i ich rzeczy, ale odrobina dodatkowej przestrzeni w bagażniku dodatkowo zwiększyłaby jego wszechstronność i atrakcyjność dla rodzin i osób prowadzących aktywny tryb życia. Ale to nie wszystko. Chociaż system oferuje mnóstwo funkcji i intuicyjne sterowanie, niektórzy użytkownicy mogą uznać, że interfejs zyskałby na bardziej uproszczonej i responsywnej konstrukcji. Trzeba to poprawić. Są w tarapatach, zwłaszcza biorąc pod uwagę konkurencję. Weźmy na przykład Forda Rangera. To jeden z najlepszych samochodów ciężarowych pod tym względem i jeden z głównych atutów Forda. Co więcej, Ranger wyróżnia się możliwościami holowania, dzięki czemu bez trudu radzi sobie z ciężkimi ładunkami. Dlatego większość osób, które bardziej cenią intuicyjne i proste w obsłudze wrażenia niż moc i wszechstronność Tasmana, z pewnością wybierze Rangera. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, ponieważ to, co naprawdę wyróżnia tego nowicjusza na tle konkurencji, to jego zdolność do połączenia najlepszych cech obu światów, praktyczności i przystępnej ceny samochodu kompaktowego.
z funkcjami premium i dynamiką jazdy typową dla droższych segmentów cenowych. To wyjątkowe pozycjonowanie pozwala Tasmanowi trafić do szerokiego grona odbiorców, od młodych miejskich profesjonalistów poszukujących stylowego i wydajnego samochodu, do codziennej jazdy po rodziny poszukujące wszechstronnego i dobrze wyposażonego pojazdu. Ale rzecz w tym, że jest kilka ciężarówek, które potrafią robić niektóre z tych rzeczy wyjątkowo, a niektóre z nich przypominają Toyotę Hilux. Chociaż Hilux nie jest w stanie konkurować z Tasmanem pod względem oszczędności paliwa, jest chwalony za swoją kultową wytrzymałość i przystępną cenę. A czego brakuje Hiluxowi rynek oferuje dzięki Isuzu D-Max, który zdobywa serca dzięki niesamowitej oszczędności paliwa. Zdobyli oni rzesze fanów na całym świecie dzięki swoim wyjątkowym walorom, więc Kia musi naprawdę walczyć z tymi gigantami i zrobić to samo co oni, budując świadomość, że Tasman potrafi wszystko w zrównoważony sposób, ponieważ to jest główny atut tego pick-upa. Spójrzcie, nawet giganci mają swoje słabe punkty. Hiluxowi przydałoby się odświeżenie w kwestii komfortu, aby sprostać oczekiwaniom współczesnych kierowców. Ranger, pomimo swoich udoskonaleń, często jest krytykowany za wyższą cenę, co może zniechęcać. D-Max, choć wydajny, zmaga się z wizerunkiem marki, który nie do końca przypadł do gustu wszystkim. Wszystkie te ciężarówki za bardzo skupiały się na jednym aspekcie i uwydatniały swoje słabości. To właśnie może być główną zaletą Tasmana, który w jednym pakiecie oferuje wszystko ponadprzeciętnie. I moim zdaniem jest to o wiele lepsze niż cokolwiek, co oferuje konkurencja. A co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.